Pewnego razu był sobie Duda, który chciał rządzić na rozkaz króla. Aby rządzić, musiał być grzeczny i swym kapłanom czyścić cholewki w złotem okutych i świętych butach. Rzekł Dudzie kapłan: słuchaj no synku, masz zdobyć szpital i bezbożników, tych od in vitro dla nas wyłapać, bo to grzech wielki zrobić dzieciaka bez penetracji. To Bóg zabrania. Poszedł więc Duda na tę krucjatę. Laleczkę kopacz wziął też pod pachę, jak każe ludziom duchowość wudu. Wbijał w nią szpilki, gwoździe bez trudu, taki katolik ekumenista. A gdy już stanął w szpitalnym holu, wzniósł oczy w niebo w modlitwy znoju. Na niebie kaczka pomyślne znaki swojemu słudze posłała z dali, nie będzie dzieci bez penetracji. Lecz co się dzieje? Oto sam Hazan, pobożny medyk, pogan już napadł. Jęczą pojmani sprawcy in vitro, zza grubych sznurów już się nie dźwigną. Lecz kto zwyciężył? Duda czy Hazan? Oj, będzie wojna. Hazan prezydent? Nie o tym Duda marzył dni tyle. Jeszcze w niebiosach najświętsza kaczka nakaże wybór ludu powtarzać, by zamiast Dudy wybrał Hazana. Lecz Duda sprytny. Sięga do płaszcza, gdzie lista zleceń z Radia Maryja chroni obrazek święty jak wiara. Spójrz, to in vitro, woła Hazana, a Hazan patrzy. Jezus Maryja!